Dzień dobry. Bardzo cieszę się, że mogę dziś opowiadać Wam o temacie, który dotyka tak naprawdę każdego z nas. Stres w pracy jest wszechobecny, a my nie zawsze wiemy, jak sobie z nim poradzić. Naszym dzisiejszym celem jest nie tylko zrozumienie, czym ten stres jest, ale przede wszystkim poznać skuteczne sposoby na to, jak w tym stresie zarządzać sobą w sytuacjach trudnych zawodowo. Zaczniemy sobie od podstaw. Omówimy sobie to, czym ten stres właściwie jest i jak on wpływa na nas. Następnie zobaczymy, co mówi nam nauka na temat skutecznych metod radzenia sobie w takich sytuacjach, aby płynnie przejść do części praktycznej, w której opowiem o technikach wspierających nas w cięższych chwilach. Celem naszego dzisiejszego spotkania jest przekazanie Wam wiedzy oraz praktycznych narzędzi do tego, jak sobie radzić ze stresem, jak go rozpoznać, nazwać oraz regulować. Chciałabym, abyście po tych warsztatach mieli nie tylko większą świadomość, ale i narzędzia do tego, aby móc radzić sobie ze stresującymi sytuacjami. Zaproszę Was na samym początku tego warsztatu do takiego ćwiczenia, które będzie otwierało cały ten nasz warsztat. Zamknijmy proszę na chwilę oczy i zadajmy sobie pytanie, jak się czuję w tej chwili? Zależy mi na tym, abyśmy ocenili swój poziom stresu w skali od jeden do dziesięciu, gdzie jeden oznacza pełen spokój, a dziesięć to maksymalne napięcie. W dalszej części spotkania wrócimy do tego i zobaczymy, czy coś chociaż troszkę się zmieniło. Chciałabym, abyśmy dziś zrozumieli, że stres to nie tylko nasza reakcja emocjonalna czy napięcie ciała. Jest to przede wszystkim ocena, nasza ocena danej sytuacji. Dlatego też każdego stresują inne sytuacje. Dużo zależy od tego, czy mamy zasoby, aby sobie z nimi poradzić. Kiedy w naszej pracy stajemy przed pewnym wyzwaniem, na przykład mamy trudnego klienta, z którym musimy porozmawiać, bądź nakładające się ciągle zadania, nasz umysł dokonuje szybkiej oceny. Czy dam radę? Jeśli odpowiedź to nie, nie dam, to wtedy pojawia się stres. Warto też powiedzieć o tym, że stres był nam pierwotnie biologicznie potrzebny. Miało to nam ratować życie. Stres zaczyna być problemem w momencie, w którym jest on ciągły, chroniczny i nie mamy przestrzeni na regenerację.
Kiedy jesteśmy zestresowani, nasze ciało reaguje, jakby groziło nam fizyczne niebezpieczeństwo. Dawniej było to nam bardzo potrzebne do przetrwania. Dziś reagujemy tak na niektóre sytuacje w pracy na przykład. Warto pamiętać, że hormony stresu, czyli kortyzol i adrenalina, są nam pomocne, ale niestety tylko przez krótką chwilę. Jeżeli nie ma fizycznego działania, na przykład ruchu, zostają one w organizmie i zaczynają działać destrukcyjnie na nas. Ruch powinien być jednym z podstawowych narzędzi do regulacji stresu. Kiedy przejdziemy sobie dalej do narzędzi, które mogą nam pomóc z radzeniem sobie w sytuacjach stresowych, proszę pamiętajmy o tym, że to właśnie ruch powinien być tą pierwszą i podstawową czynnością, o której nie powinniśmy zapominać. Krzywa Yerkesa-Dodsona znana jest również jako prawo Yerkesa-Dodsona, a jest to teoria w psychologii, która mówi nam o tym, jak poziom pobudzenia oddziałuje na naszą wydajność. Według tej teorii istnieje optymalny poziom pobudzenia, czyli stresu, motywacji, przy którym nasza wydajność jest najwyższa. Zbyt wysoki poziom pobudzenia, ale zgodnie z tą teorią również zbyt niski, może obniżać naszą efektywność. Ten optymalny poziom pobudzenia zależy od trudności naszego zadania. Im trudniejsze zadanie mamy przed sobą, tym ten optymalny poziom stresu jest niższy. Jeśli przekroczymy optymalny poziom pobudzenia, nasza efektywność zaczyna spadać, dlatego tak ważne jest umiejętne zarządzanie swoją osobą w stresie, by utrzymywać się w środkowej, tej najbardziej produktywnej strefie. Teraz chciałabym przejść do omówienia dwóch typów stresu, ponieważ stres można podzielić na dwa typy: eustres oraz dystres. Ten pierwszy, czyli eustres, odpowiada za motywację, poprawia wydajność, pobudza nas do działania. To on pomaga nam działać pod presją, na przykład tuż przed jakimś wystąpieniem. I to jest ten pozytywny stres. Dystres natomiast to ten szkodliwy, wyniszczający stres, który odbiera energię, sen, koncentrację. Gdy jesteśmy w dystresie zbyt długo, nasz organizm działa na rezerwie. Naszym celem jest nauczenie się oraz rozpoznawanie momentów, kiedy eustres przeradza się w dystres i wdrożyć działania zapobiegawcze.
Stres wpływa zarówno na ciało, jak i na psychikę. Nasze ciało reaguje na przykład napięciem, bólami głowy, przyspieszonym biciem serca albo na przykład problemami żołądkowymi. Psychika natomiast obniżeniem nastroju, rozdrażnieniem, trudnością w podejmowaniu decyzji. Często nie łączymy tych objawów ze stresem, ale to właśnie te sygnały alarmowe, które powinny zwrócić naszą uwagę na to, że nasz organizm jest przeciążony i coś złego się dzieje. Im szybciej je zauważymy, tym mamy większą szansę na skuteczne działanie. Źródła stresu w pracy możemy podzielić sobie na różne kategorie. Po pierwsze, przeciążenie. Czasem mamy zbyt wiele obowiązków, zbyt krótki czas i zbyt mało zasobów, aby te wszystkie zadania zrealizować. Powoduje to u nas nie tylko stres, ale w dłuższej perspektywie e, może prowadzić do wypalenia zawodowego nawet. Drugi czynnik to brak kontroli. Czujemy, że decyzje zapadają gdzieś poza nami, że nie mamy wpływu na to, co robimy i w jaki sposób robimy. Nawet jeśli zadania nie są trudne, brakuje, ten, ten brak autonomii naszej powoduje naszą frustrację. Kolejna rzecz to trudne relacje, czy to z przełożonymi, czy ze współpracownikami. Na przykład zła forma komunikacji, konflikty, niejasne oczekiwania względem nas, to często bardziej stresuje niż sama praca. Kolejną rzeczą może być lęk przed oceną, niepewność, presja bycia zawsze najlepszym, a przecież nikt nie działa idealnie cały czas, prawda? Wreszcie boimy się często, że tą pracę możemy stracić. To powoduje, że jeszcze więcej od siebie wymagamy i ten stres jest jeszcze większy. Wiele z tych czynników działa równocześnie. Jeśli nie mamy sposobu na to, aby sobie z nim radzić, zaczynamy przeciążać swój organizm, a to może skończyć się wypaleniem zawodowym. Naszym takim największym wyzwaniem jest to, że często sami nie zauważamy, że ten stres wykracza poza tą naszą normę, a w momencie, kiedy w końcu to zauważymy, najczęściej jesteśmy już bardzo wyczerpani. Stres objawia się na trzech poziomach: fizycznym, emocjonalnym i behawioralnym. Fizyczne objawy, które powinny nam zapalić tą taką czerwoną lampkę, że coś jest nie tak, to przede wszystkim ciągłe zmęczenie, pomimo snu, który trwa odpowiednią ilość godzin, albo z kolei problemy z zasypianiem, albo w ogóle ze snem, bóle głowy, napięcia w ciele, przyspieszone bicie serca, problemy z trawieniem.
bądź zaburzenia apetytu. Psychiczne objawy stresu to trudności z koncentracją, uczucie przytłoczenia, rozdrażnienie, pesymizm, unikanie ludzi, e, trudności w podejmowaniu decyzji. Warto czasem się zatrzymać i zadać sobie pytania, e, na przykład, czy ostatnio jestem zmęczony, nawet jeśli śpię wystarczająco długo, albo na przykład, czy łapiemy się na tym, że reagujemy złością lub frustracją na drobiazgi, albo może czuję się zniechęcony do rzeczy, które kiedyś sprawiały mi dużo radości. Przewlekły stres bardzo szybko prowadzi do wypalenia, a wypalenie jest stanem psychofizycznego wyczerpania. Nasz organizm po prostu odmawia nam współpracy. Zdarza się, że osoby, które tego wypalenia doświadczyły, uchodzą za osoby leniwe, a to tak naprawdę przeciążony układ nerwowy. Długotrwały stres może prowadzić również do problemów zdrowotnych, na przykład z sercem, układem pokarmowym, bezsennością. Dodatkowo możemy doświadczyć spadku efektywności albo nawet konfliktów, bo przecież przeciążenie, przez przeciążenie możemy reagować nerwowo i bardzo impulsywnie. Przejdziemy sobie teraz do tego, jaki wpływ ma na nas, na nasz organizm oraz na nasze zdrowie stres. Długotrwały stres powoduje skurczenie hipokampy, która pełni kluczową rolę w procesach uczenia się i pamięci, przyrost ciała migdałowego, co może prowadzić do zwiększonego lęku i strachu. Może również prowadzić do zaburzenia pracy kory przedczołowej, co powoduje problemy z planowaniem i samokontrolą. A skutkami są problemy z pamięcią, z koncentracją, a nawet zwiększone ryzyko depresji i lęków. Jeżeli chodzi o układ sercowo-naczyniowy, to tutaj adrenalina i kortyzol podnoszą nam ciśnienie krwi i przyspieszają tempo. Kiedy dzieje się tak przewlekle, może dojść do uszkodzenia naczyń miażdżycy lub nawet zawału lub udaru. Jeżeli chodzi o układ odpornościowy, to ten chroniczny stres powoduje w nas osłabienie odporności. Możemy doświadczać częstszych infekcji, mogą nam się wolniej goić rany oraz mamy również większe ryzyko stanów zapalnych i chorób autoimmunologicznych.
E, Stres również zaburza nam e, trawienie, co prowadzi do biegunek lub w drugą stronę zaparć. E, Podwyższony kortyzol sprzyja insulinooporności oraz odkładaniu tkanki tłuszczowej wokół brzucha, a nawet do otyłości. Tu ma również znaczenie to, że na przykład w sytuacjach stresujących próbujemy ten stres zajadać, co niestety powoduje kolejne komplikacje. No, stres zdecydowanie utrudnia nam zasypianie, obniża nam również jakość tego snu oraz skraca nam tą fazę R E M, czyli tą głęboką fazę snu, w której nasz organizm najlepiej się regeneruje. Niewyspanie z kolei nasila wrażliwość na stres, co robi się takim trochę błędnym kołem. Podsumowując te wszystkie długofalowe zagrożenia zdrowotne, jakie są możliwe przy zbyt długotrwającym stresie, to choroby sercowo-naczyniowe, na przykład zawał lub udar, cukrzyca typu drugiego i otyłość trzewna, zaburzenia psychiczne takie jak depresja, lęki i P T S D, zaburzenia pamięci i przyspieszony rozwój demencji oraz choroby autoimmunologiczne i stany zapalne.